Na nie wpiszę.
A ja nie mieć żarcia.
Albo jak będzie coś, czekaj, co tu pisze? Pokój konserwatora. Kurde, jak zwykle.
Nie. Macie żarcie? Uuu, winda!
Ja chcę do windy! Jak ty zrobiłeś?
Kurde. Winda, otwieraj się. No po co za...
Nie, ja bym nie radził.
No świetna mi winda, naprawdę.
A ja myślałem, że to fajna winda, a tu takie coś.
Dobra. Chodź, wracamy bez sprintu. Tak, wiem, na pewno powiedzieli, nie będziemy oglądać, bo to dziadowskie będzie. Co ty zrobiłeś?
Nic.
Pisało, wiesz co mi napisało? Te. Gucio 331 did request to your trade request. Co ty ode mnie chcesz?
Nic.
Dobra, chodźcie. Chodź, idziemy tutaj.
Bilard! Gramy!
Ping-ponga! Ale nie, to jest stół jakiś taki inny. Dobra, chodź.
Kurde.
Wow.
Uuu. Hajcy się!
Co ty ode mnie chcesz?
Hajcy się, hajcy się!
Patrz! Co się hajcy? Gdzie się hajcy?
Znaczy hajcy!
Kuś!
Jo! Nie.
Gdzie ci się hajcy?
Pójdź. Tam się hajcy.
Jak się hajcy, to spieprzamy.
Patrz!
Uciekamy.
Patrz, tu się hajcy.
O, w dupę. Fuck! Jaram się! Help me!
Do wody.
No, trzy życia mi odjęło. Dobra.
Pójdź do góry.
Chodź. A teraz idziemy jeszcze wyżej.
Nie ma kopalni. Dopiero cośmy zeszli z góry.
A ja muszę...
Uuu.
Idziemy na samą górę.
Kurde, nie da się tu wejść. Chodź ty, a tam jesteś.
Ja weszłem na samą górę.
Nie.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Ho.
Poddaj się!
O fuck!
Uuu.
Ej, patrz! Jak w Titan... Ja idę pod statek.
Ja i się utopisz.
Ho.
Jak tu czarno!
Ja wieję.
O!
4, 3. O, super.
Ej, idziemy do kina! Chodź, chodź do kina!
Mioch.
Jakiego kina?
Mioch, żeby tam było żarcie.
Tam jest kino?
Ja jesteś snajpi. Bum, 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 bum.
Topię się!
Nioch.
O, chodź.
Dawid, wiesz, że na Singlu byłem w tym.
O, jest kino u ciebie.
Mam dużo schodów.
Staniesz w przycisku i będziesz miał. <laughs>
Byłem na pustyni i znalazłem tak dziwnie ustawione skrzynie.
Nioch, fajnie, parkour. Ej, Kamil! Nioch.
Co ty znalazłeś?
Sorry.
Ej, Dawid.
Myślałem, że tam jest wejście mini.
Nie mów. Dobra, słuchajcie, to będzie na pewno film na części, bo ja mam jeszcze ten.
No co to jest?
O! Ła, jakie zasrane! No chodź.
Mogę wyjść. Chyba.
Ła! No! No wejdź w środek tych płytek. Darmo zjadł. I patrz, to się świeci. LUL! Ja nie będę.
Kurde.
Co to jest za cinema? Gdzie tu są sale kinowe? Co to jest?
O, prawie zlecę.
To jest chyba bitwa polowa.
To se zlatuj, ja tu idę.